Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy po pokonaniu gargulców dzwonu. Udało nam się za pierwszym razem. Idźmy zobaczyć, co tutaj za nimi się znajdowało. Tutaj z boku nic nie ma, nie ma. A z drugiej strony? Też nic nie ma. Dobra. To zobaczmy tu w środku. Dobra, drabina. Cały czas te drabiny i do góry, i do góry. Tam nic nie ma? Nie. Okej. Tu też nic nie ma? Nic. Dobra. No i kolejna drabina, żeby się nie zwalić stąd. Chwalmy słońce. Pociągnijmy dźwignię. No i rozbrzmiał dźwięk pierwszego dzwonu, o którym wspominał ten NPC na początku. Znaczy i w Azylu Nieumarłych, tamten NPC, który dawał nam Estusy, wspominał o dzwonach i tutaj ten NPC, którego spotkaliśmy jako pierwszego, gdy dotarliśmy do kaplicy Firelink, to pierwszy właśnie dzwon zabiliśmy. O matko. A ty to kto? <laughs>
Greetings. I am Oswald of Carim, the Pardon. Thou art a friend. For thee, a warm welcome. Comest thou to confess or to accuse? For indeed all sin is my domain.
O, można u niego coś kupić. Zobaczmy, co tam ma. Kamień oczyszczenia. Zmniejsza intensywność klątwy, może ją zdjąć. A wiecie co, kupmy sobie jeden taki kamień. Oskarżenie. Zgłoś przybycie najeźdźcy. Kość wiodąca do domu. Księga winnych. Można zobaczyć sobie. Tutaj jakiś cud. Talizman Welki. O, pierścień ofiary jeden już taki mamy. Za 5000 można taki kupić. I pierścienie na odporność od trucizny i krwawienie. Dobra, nie, na razie. Nauczymy się gestu. Okej. Prośba o rozgrzeszenia. Nie ma grzechów na sumieniu. No i okej. Dobra.
Thou art welcome any time.
It is only human to commit a sin.
Straszny ten śmiech jego tutaj. Dobra, może się uleczę, bo powrotna droga może być ciężka. Dobra, i wróćmy do ogniska. Ktoś bije w dzwon. Z tego co wiem, to chyba gdy gramy online, to słyszymy, gdy ktoś właśnie zabije w ten dzwon. Tak naprawdę, naprawdę. Dobra, tutaj mamy wszystkich pokonanych po drodze. Tylko zdaje mi się, że ostatnio usiadłem przy ognisku w kaplicy Firelink, a niekoniecznie tam chcę, więc chciałbym dotrzeć do tego ogniska w tamtą stronę. Zaraz zobaczycie. Znaczy byliśmy przy tamtym ognisku. Okej. Tutaj chyba żadnych przeciwników nie mamy. Prawie 9. O, kurczę, no tak. Ale się zlękłem. Dobra. No tak, bo szliśmy z kaplicy Firelink, to tych tutaj nie pokonaliśmy. Zaskoczyło mnie to troszeczkę. No i tutaj już zaraz mamy ognisko. I sobie przy nim odpoczniemy. I sobie damy 2 punkty w wytrzymałość. 1 punkt w siłę. Okej. I tutaj troszeczkę nam zostało jeszcze tych punktów. Chodźmy na dół zobaczyć. No i posłuchajmy, co ma nam do powiedzenia ten kowal.
Well, you must be a new arrival. I'm Andre of Astora. If you require smithing, then speak to me.
No i mamy możliwość teraz wzmocnienia sobie broni, zbroi, naprawy, wyposażenia. Na początek nauczmy się gestu oczywiście. Naprawmy może sobie ten smoczy miecz, łuk i tarczę. Tego na razie nie używamy. Okej. Te rzeczy sobie naprawiliśmy. Smocza łuska jest tutaj potrzebna do wzmocnienia tego miecza.
Ale ta broń się nie skaluje z żadną naszą, ani z siłą, ani ze zwinnością się nie skaluje. Z żadną statystyką. Więc chyba nie ma sensu go ulepszać i tak, to jak znajdziemy jakąś dobrą broń, to sobie może ją poulepszamy. A na razie będziemy chodzić z tym, co mamy. No dobra.
Don't get yourself killed.
Postaram się.
Neither of us want to see you go halt.
Okej. Tam na razie nie chcemy iść. Chodźmy zobaczyć, co tutaj się wyprawia. Plamy krwi jakieś. Są ostatnie chwile życia jakiegoś gracza. Kogoś tu mamy. Czy to NPC? Chyba tak. Posłuchajmy.
Hmm. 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 Oh, forgive me. I was absorbed in thought. I am Siegmeyer of Catarina. Quite honestly, I've run flat up against a wall, or a gate, I should say. The thing just won't budge, no matter how long I wait. And oh, have I waited. So here I sit, in quite a pickle, weighing my options, so to speak. <laughs>
Czaruś na wprost. Zobaczmy, może jeszcze coś nam powie.
Still closed. Still closed. Hmm. Still closed.
Okej, teraz już się powtarza, w kółko to samo.
Still closed. Hmm.
No zamknięte, nie ma to jakiejś opcji otworzyć? Nie, tutaj nie. Nie można. Dobra. Najwidoczniej później będziemy mogli coś z tym zrobić. To w takim razie może będziemy powoli się kierować tam do tych drzwi, do których znaleźliśmy klucz. Ale najpierw chciałbym pokonać tych dwóch czarnych rycerzy, których spotkaliśmy na naszej drodze. Bo później pewnie zapomnę w ogóle o tym i tak dalej, i tak dalej. Więc wróćmy się do nich i postarajmy się ich pokonać. Okej. To musimy tam dojść najpierw. Okej. Dobra, teraz ty. A, tego sobie darujemy.
Czy ten... O nie, to może wolniej trochę. Spróbujmy może wejść mu na plecy. Ała. Albo go ominąć w ogóle. Aha, dobra, zauważył nas. Niepotrzebnie się... Chociaż nie. Nie, nie idzie chyba za nami. Czy jednak? Nie. Dobra. To tutaj postarajmy się przebiec i nie zginąć. Jakoś się udało chyba. I usiądziemy sobie przy tym ognisku i pójdziemy do tego czarnego rycerza, który jest na górze. Dalej nie mogę dać poziomu, ale to może jakąś duszyczkę zużyjemy. Starczy. Kurczę, nie spojrzałem, ile jest potrzebne. Ale tutaj za tą duszyczkę dostaliśmy 1000 dusz, więc na pewno powinno wystarczyć. Może tą zwinność. Nie, to idziemy w siłę, a damy sobie witalność. Ok. W ogóle chyba wyekwipowany mam łuk, co może też mnie trochę obciążać. Dalej jeszcze robię ciężkie, znaczy tak zwane fatrole. Czy to nie są fatrole? Kurczę, nie wiem. No, to nie są fatrole. Ech, dobra, na golasa ganiać nie będę. Dobra, załóżmy to, co mieliśmy. Czy my nie mamy? Tylko ten pierścień mamy na razie. Okej. Dobra. No, tego trzeba się pozbyć, zanim tam pójdziemy. Bo będzie nam przeszkadzał. Wow. Tego nie wiedziałem, że taki atak mamy. Nie chcę schować. Tylko zobaczyć. Ale to sporo wytrzymałości chyba nam zjeżdża taki atak. Dobra. No to spróbujmy się z tym czarnym rycerzem. Nie wiem, czy tutaj na górze się z nim spróbować. O, wow. Dobra.
Dobra. Jeden atak w plecy i zwiewamy na dół. Zwiewamy, zwiewamy. <laughs> Napijmy się stusika. Przyjdzie tu do nas. No, come on. O, ten skąd tu się wziął? Oj, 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 oj. No nie, no pierwszy raz coś takiego widziałem. No i mnie zabił, oczywiście. Jezu, no on z góry zeskoczył? Ciekawe. Pierwszy raz coś takiego widziałem. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. <sighs> A, zapomniałem o tym koledze. Dobra. Idziemy, idziemy. Jakoś nie mogę wyczuć tego jego ataków. Dobra. Mamy czas się napić Estusa. No kurczę, czemu on mi się odwrócił, no? No kurczę, no nie mogę wyczuć go zupełnie. Ech. Nie no, pokonam go na 100%. Postanowiłem i będę chodził tyle razy, aż go pokonam. Dobra, chodź ty pierwszy. I z powrotem na górę. Daleko do niego nie mamy. Ledwo się uleczyłem. Kurde. Kupię schody. Dobra, leż. Grudka tytanitu z niego wypadła. Nic więcej tutaj nie pilnował. Nie, on musiał tutaj z góry na mnie zeskoczyć.
Ha! No dobra. Dobra, jeden czarny rycerz z głowy. Ciężko, jak krew z nosa to poszło. No ale okej. I teraz kolejny, tylko chwila, gdzie on był? Dobra, chyba po drodze na Taurusa tam był. To tutaj mamy zejście na dół do tego ogniska. No dobra. Aha, dobra. Tych musimy się pozbyć. No dawaj. Przynajmniej to mi w miarę wychodzi. A tamte drzwi będą tam. Do przodu, na końcu po lewej stronie. Patrząc. Oho, smok wrócił. Więc ciekawie, ciekawie. Zjedźmy sobie na dół. Lepiej usiądę przy tym ognisku. Bo podejrzewam, że nie jeden raz będę szedł na tego czarnego rycerza. Okej. Drugi. Jeszcze ten z dołu powinien przyjść. No chodź. Koleżko. Zasłonił się tarczą. No, jeszcze ten, dobra. No to całą drogę musimy pokonać. Wcześniejszą, którą już tu szliśmy. Dobra. Tutaj będą rzucać tymi bombami w nas. Oho. Dobra. 7 butelek Estusa nam zostało. Tutaj nie musimy wchodzić do tego domu. Mam nadzieję, że tamten nas nie zauważy. Ten pierwszy, bo ten bombami rzuca. I teraz wy. O. Dobra. I bombę zapalającą zdobyliśmy jedną. Tutaj ten kusznik cholerny, który by nam przeszkadzał, jakbyśmy tam poszli dalej. Dobra. Po kolei, panowie.
Dobra. Pan z włócznią też prosimy. Okej. Tam z góry jeszcze jakiś powinien nam zlecieć. No chodź. Dobra. Dobra, dobra. Uważaj na twardy wróg. I tutaj mamy czarnego rycerza. Może spróbujemy wejść mu na plecy. Jak zwykle nie wyszło. Dobra, chodźmy gdzieś, gdzie jest więcej miejsca. Może tu. Może być tu. U! Albo tamten niech się wróci tam na górę. A ty tutaj chodź do mnie. Cholera. Dobra. Jeszcze raz, żeby się tak udało i będzie fajnie. Panie czarny rycerzu, chciałbym się uleczyć. Mogę? Dobra. Dobra. Udało się z tym za pierwszym razem. Ale tak trochę kiepsko to poszło, no ale cóż. Może następnym razem będzie lepiej, jak jakiegoś spotkamy. Czego tutaj pilnowałeś, czarny rycerzu? Pierścień z niebieskim łzokamieniem. Okej, zobaczmy sobie. Zwiększa obrażenia, nie, obronę chyba, gdy masz mało punktów życia, tak? Rzadki klejnot zwany łzokamieniem, który potrafi wyczuć nadchodzącą śmierć. Zwiększa skuteczność obrony wojownika, którego życie znajduje się w niebezpieczeństwie. Okej, załóżmy sobie taki pierścień. I tak prawdę mówiąc, może pójdziemy sobie od razu tędy, bo tam na tym moście stoi ten smok. Znaczy siedzi nad tym mostem. I sobie może pójdziemy tutaj, żeby dojść do tych drzwi, do których znaleźliśmy klucz. A gdzie go znaleźliśmy, to zupełnie nie pamiętam. Tu przebiegnijmy, bo tam kusznicy na górze nie powinni nas trafić, jak będziemy biec.
O, możliwe, że stąd nie zebrałem skarbu. Jak przechodziłem to drugi raz? Nie, zebrałem, bo starałem się zebrać wszystko tak jak za pierwszym razem. Dobra, wyleczmy się. Zobaczmy, czy tutaj ten NPC ma nam coś do powiedzenia. O, stoi sobie.
Oh, hello there.
Nie, nic nowego.
I will stay behind.
Okej. Smoczek siedzi. Ale patrzcie, dziwny ogon ma dalej na miejscu, nie? A przecież odcięliśmy i mamy broń z jego ogona. No dobra. Użyliśmy klucz do piwnicy i zobaczmy tutaj, co za nimi się kryje. Drabina, a jakże. I to bardzo długa. No okej. Nic ciekawego tutaj nie ma. Nie, w tym miejscu nie ma. O, i tutaj mamy schody jakieś. Nie wytrzymam tego, no tak. Potrzebujesz komfort. Co tutaj jest? O, proszę. I jesteśmy w tym miejscu zaraz koło ogniska, więc otworzyliśmy sobie skrót. Właśnie tam na dół, gdzie przed chwilą zjechaliśmy po tej drabinie. Dobra. I znowu jesteśmy w tym miejscu. No okej. Dobra. To może będzie taki krótszy odcinek. Otworzyliśmy sobie ten skrót, zabiliśmy tych dwóch czarnych rycerzy i w następnym odcinku sobie zaczniemy eksplorować tą lokację, do której tam dotarliśmy, zjeżdżając tą windą. A w tym momencie skończę ten materiał. Jeśli się podobało, no to oczywiście dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!